Pani. Ach, sztywne. Mam zbudowany zestaw na plecionce o wytrzymałości dziesięć kilogramów i nawet nie mam przyponu. To znaczy się jest z tej plecionki, ale generalnie wytrzymałość zestawu nie jest zestopniowana. Dlaczego? Bo tutaj znamy miejsce, raczej nie powinienem mieć problem z zaczepami, aczkolwiek bywa różnie. Natomiast jak zbudowałem ten zestaw, przypon około trzydziestu pięciu do czterdziestu centymetrów na krętliku, który jest, stopuje go, jeśli tak to można nazwać, śrucina sygnalizacyjna. Następnie jakieś dwadzieścia pięć centymetrów, cztery śrucinki. Wszystkie śruciny mają gramaturę zero przecinek czterdzieści siedem grama i odległość około No też czterdzieści centymetrów, całe obciążenie główne. Spławik dwadzieścia gramów, który jest za ciężki. Tutaj mógłbym już poradzić sobie bez problemów dwunastką, dziesiątką, ale z uwagi na wahliwość wody, przede wszystkim tendencja do podnoszenia podczas łowienia, tutaj są w tym miejscu dramatyczne wahliwości, jestem przygotowany na tę ewentualność. Natomiast jeśli będzie tendencja do spadku, to dwadzieścia gramów pozwoli mi na takie tutaj w tym miejscu bardzo mocne przytrzymanie, co oczywiście też jest wskazane. Jeśli chodzi o dzisiejsze łowienie, to bolonka pięciometrowa z kołowrotkiem Banjalucko kolo. I tutaj przy ostatnim filmie wyłoniły się dwie kwestie całkiem logiczne, na które odpowiedzi nie znam, natomiast z obserwacji innych filmów i z wykładów, jakie mi udzielał Sasza, to problemem podczas holu raczej nie powinienem mieć takiego problemu, ponieważ tymi kołowrotkami radzą sobie bez wątpienia Bośniacy z nawet największymi rybami, jak i najsilniejszymi, jakimi są brzany. I jest wiele na YouTube filmów, które to potwierdzają. Mam też osobiście przysłane mi takie filmy, które, na które też na własne oczy mogłem zobaczyć, jak wygląda hol brzany. Generalnie wszystko sprowadza się do jednego, mianowicie do kwestii techniki. Wszystko jest kwestią techniki, ale ja oczywiście jeszcze uczę się tego kołowrotka, bo to nie jest tak, że szybko się go opanuje. To nie jest, wszystkiego trzeba się nauczyć. Wyuczyć muszą pewne, pewne tiki wejść w krew. Mnie jeszcze nie weszły, nie weszły w nawyk. Nawyk jest to taki element, który pozwoli nawet nie łowiąc przez jakiś długi czas wrócić do takich wyuczonych schematów. Więc ja takiego nawyku jeszcze nie mam, a już na pewno nie mam nawyku, jeśli chodzi o holowanie najsilniejszej ryby, jaką jest brzana. Wierzę, że dziś może mi się to udać. Mam taką nadzieję, będę mógł się o tym przekonać, jak zachowuje się przede wszystkim ten kołowrotek. I jeden z internautów bardzo ciekawie skomentował, że no te szprychy tutaj <laughs> mogą uciąć palce. Tak, rzeczywiście jest to możliwe, dlatego niektórzy też wędkarze, i Sasza mi pokazał, mają takie, takie nazwijmy to kondomki przygotowane przez, no, w zasadzie wycięte z rękawicy. Ja takiego nie mam, bo uważam, że nie jest mi potrzebny. Być może z czasem stwierdzę, że tak, na dzień dzisiejszy nie mam, więc <clears throat> Powiedzmy sobie szczerze, sam jestem jeszcze na etapie nauki i za wiele do powiedzenia nie mam. Jeszcze jedno zagadnienie, osobiście uważam bardzo ważne. Dziś mniejsze kule podałem, było ich więcej, sami zauważyliście. Dlaczego? Dlatego, że ryba doskonale reaguje na pluskę. I kropka. I mówię Wam tutaj o faktach, absolutnie jej nie płoszy, wręcz przeciwnie. Jeśli yy, miejsce jest oblegane, w jakiś sposób ryba jest przyzwyczajona do plusku i ona na sam plusk reaguje. Dlatego ja też jeszcze mam troszkę zanęty, która, którą będę sobie wykorzystywał, wykorzystując plusk, bo oczywiście kamieni do wody nie zamierzam rzucać, aby nie psuć tego łowiska.
Piękny jazik. Ależ piękny. Och, śliczny jazik. Ale taki trzydzieści, trzydzieści kilka centymetrów. Ładny leszczyk. Nie jest duży. Taki, no, nie wiem. A, urwał się. No i nawet dobrze.
Możecie się zastanawiać, dlaczego biorę na klatę takie ryby. Otóż jeśli widzę, że jest dobrze podpięta, to bolonka mi na to pozwala, ponieważ jej udźwig na sucho gwarantuje do trzech kilogramów. Możecie więc sobie wyobrazić, jaką moc ma ta bolonka. Ona przypomina słynnego Mavera Invincible. Praktycznie yy, <laughs> chyba nawet jest w stanie holować suma. Bardzo mocna i nie ma sensu bawić się w podbieraki, jeśli widząc świetnie zapiętą rybę, no to czym prędzej na klatę i praktycznie już jest na brzegu. To była duża ryba. To była duża ryba, być może podpięta, bardzo prawdopodobne. I, i to był leszcz, bo jest śluz, na pewno większy. Ale ten już jest duży. Ale ten to już jest klucha. Śliczny. Tego dnia złowiłem mnóstwo płoci i jazi, a pani kazała na siebie długo czekać.
A gdy już ją zaciąłem. Pani. No niestety. <laughs> Jeszcze szybciej straciłem. Słuchajcie, jest duże prawdopodobieństwo, że ona była podpięta. Brzana, gdy ma w pysku hak, jest praktycznie niemożliwe, by, no by jej ten haczyk w sposób taki, no, podczas holu wyrwać. To, że spinają się, to generalnie prawie w sto procent jest dlatego, że no nie była prawidłowo zapięta, a poprzez prawidłowość rozumiem, no w pysku. Więc prawdopodobnie mogła być zapięta za bok albo gdzieś za jakąś płetwę i stąd te spinki. Mówię tutaj o faktach, mówię o rzeczywistości. Miałem ją i muszę Wam powiedzieć, że pierwsze wrażenia Przy tym kołowrotku są doskonałe. Zresztą y, opinie o nim, porównując do standardowego z kabłąkiem, wyrażę pod koniec tego filmu. Natomiast już mogę z całą stanowczością powiedzieć, że no na pewno nie jest to taki diabeł straszny, jak go malują, holując no, silną rybę tym kołowrotkiem. Pani. No niestety. <laughs> Pora zakończyć dzisiejsze łowienie. Niestety nie udało mi się złowić brzany, poza tą jedną, którą zerwałem z bardzo wielkim prawdopodobieństwem, że została ona podpięta, ale już wstępnie mogę powiedzieć, że nie taki diabeł naprawdę straszny, jak go malują, i hol nawet tak silnej ryby na tym kołowrotku nie przysparza większych kłopotów, aczkolwiek z czystym sumieniem będę mógł powiedzieć wówczas, jeśli uda mi się wyholować. Niestety nie było mi to dzisiaj dane. Woda ubyła o osiemdziesiąt centymetrów. Nie tragizuję z tego powodu, bo to miejsce takie jest i myślę też, że ta ryba do takiej wahliwości, do tych zmian ciśnień jest przyzwyczajona. Jeśli chodzi o ten kołowrotek, to jak sami możecie zobaczyć, to absolutnie inna konstrukcja od tradycyjnego centrepina, który w wersji angielskiej powinien leżeć w ten sposób. Tak powinna być tarcza, natomiast Banjalucko ma inną konstrukcję, dlatego by ten kołowrotek znalazł się w takim położeniu, należy przekręcić o no dziewięćdziesiąt stopni. Tak? dziewięćdziesiąt stopni, by można było nim łowić zgodnie z przystosowaniem, do którego został zaprojektowany. Natomiast bez wątpienia chcę stwierdzić, że tego typu rozwiązanie no chyba jednak jest wygodniejsze, dlatego że praktycznie natychmiast kciukiem bądź palcem, jakkolwiek mamy dostęp do hamulca, do mm, jego kontrowania. Stąd też chcę powiedzieć, że łowienie tym kołowrotkiem jest absolutnie wygodne. I teraz słuchajcie, chwila szczerości, chwila prawdy.
Mianowicie, yy, chcę Wam powiedzieć, że yy, już łowię na niego jakiś czas yy, i już, już takie ciutkę mam większe doświadczenie od takiego początkującego wędkarza. Zresztą dalej tego kołowrotka będę się uczył i muszę, by pewne tiki weszły mi w nawyk, ale chcę stwierdzić jedno. Yy, porównując do na przykład tego kołowrotka, którego ja mam i chyba większość z nas, gdy, gdy łowimy na tak zwane kabłąkowe, to gdyby porównać, to stwierdzam absolutnie ze stuprocentową pewnością, ten kołowrotek jest doskonały i bije po prostu o głowę wszystkie inne kołowrotki, te y, współczesne, które mają tradycyjne kabłonki. Oczywiście, by móc tak stwierdzić, to bez wątpienia tym kołowrotkiem należy się nauczyć łowić. Zanim do tego dojdzie, niestety, jak też każdy inny sprzęt, tak i ten centrepin również potrafi napić krwi. Ja już ją część wylałem i chcę Wam dzisiaj uczciwie powiedzieć, że ani razu dzisiaj nie poplątałem zestawu, dlatego że coraz bardziej go czuję i coraz lepiej tym kołowrotkiem mi się łowi. Bez dwóch zdań zostaję z tym kołowrotkiem na dłużej, jeśli oczywiście nie na stałe. Na marginesie i na zakończenie swoją drogą chciałbym powiedzieć, że najwygodniej łowi się tym kołowrotkiem z wędziskiem pięciometrowym, czyli takim, którym, które przede wszystkim jest lekkie, jest wygodne, bo tutaj jesteśmy w stanie łowić praktycznie tylko i wyłącznie jedną ręką i osobiście uważam, że graniczna bolonka do tegoż kołowrotka to sześć metrów, więc w miejscach, w których łowię, no to z pewnością nie będę mógł tak krótkiej bolonki postawić, bo ostrogi, na których ja łowię, w niektórych miejscach są o wiele, o wiele głębsze. Jakby nie patrzył, doskonały kołowrotek i przyznam Wam uczciwie, że szkoda, że tak późno go poznałem. Zobaczyliście dzisiaj rybki, które złowiłem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I jak zawsze pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.